It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Jestem Tajgix, ja jestem Tajgix, a w dzisiejszym odcinku będziemy tworzyć łuk i oczywiście oswajać jakieś zwierzę. A jakie, to wiecie się gdzieś tam w połowie odcinka, to po prostu lecimy z odcinkiem. W poprzednim odcinku, tylko sorry, że mi się nie nagrał ten odcinek i to mnie denerwuje, zrobiłem po prostu to i tyle. No więc chyba dużo nie jest do pokazywania w tym poprzednim odcinku. No więc lecimy do tego. A teraz jest takie coś, że musimy stworzyć łuk. A ten łuk się patrzy tutaj i trzeba go po prostu stworzyć. A do niego potrzebuję tylko włókna, bo jestem szczęściarzem i prawie wszystko zdobyłem. No i tworzymy łuk i teraz następna rzecz, muszę mieć kamienne strzały. A do kamiennych strzał potrzebuję drewno, a drewno to się łatwo zdobywa, więc spoko, jeszcze krzemień. O, i krzemień jest tutaj, więc to też łatwo się zdobywa, wręcz easy peasy lemon squeezy mogę powiedzieć. Okej, no więc robimy te strzały i potem jak zrobimy te strzały, to muszę zrobić strzały usypiające. No i mogę zrobić 17 strzał usypiających, no więc jest bardzo dobrze, bo mogę od razu usypiać ten gatunek zwierzęcia, który mam zrobić. A ten gatunek zwierzęcia dowiecie się dopiero za chwilę, żeby nie psuć wam zabawy, chociaż i tak jesteście ciekawi, jak co będziemy oswajać. No i pewnie na miniaturce też będzie to, co <laughs> będziemy oswajać. No to fajnie by było stworzyć sterowiec. A jak oswoimy to zwierzę, to wyruszymy na taką mini wyprawę, taką bardzo mini wyprawę, bo jeszcze nie jestem tak dobrze wysportowany, można powiedzieć, żeby na duże wyprawy iść. Bo na duże wyprawy to pewnie w 5 sekund zginę, a ja nie chcę w 5 sekund ginąć. To ile mamy tej skóry? Nie! Jeszcze 9! Czemu ta skóra tak wolno się zdobywa? Ta skóra po prostu z tych Ta skóra z tych początkowych dinozaurów zdobywa się strasznie wolno. A jeśli chodzi o strzały zwykłe i te usypiające i łuk, to łuk się tworzy z 2 drewna, 10 włókna i jednej skóry. Strzały usypiające robi się z jednej jagody czarnej i jednej kamiennej strzały. No i patrzcie, teraz mam na łuku założone kamienne strzały.
No. I żeby mieć te, jak to się nazywają, no oczywiście uspokajające strzały, no to trzeba po prostu je dać na łuk, przeciągnąć tutaj, bo taki zielony jest. Hop. Ja miałem z tym problem, bo tych youtuberów, które oglądałem, tego nie było, więc mam nadzieję, że u was przeze mnie nie będzie tego problemu. I jeszcze jedna, no chyba dosyć ważna rzecz, czyli czarną jagodę zdobywa się z takich krzaków, bo jednak czarna jagoda to jest czarna jagoda, a jagody się chyba zdobywa z krzaczków. Okej, chyba już mamy wszystko, dobra, dobra, mamy wszystko, to teraz musimy to uśpić. Bo rzecz, żeby na tym jeździć, już mamy, czyli siodło, które robi się z 25 skóry i 20 drewna. Tylko trzeba zobaczyć te poziomy tych stworków. No i już chyba mogę zdradzić, że to są pterodaktyle. W tej grze się nazywają pterodony, ale większość osób mówi na to pterodaktyle, na te zwierzęta takie latające. No bo te zwierzęta latają. Latają. No czemu takie małe poziomy? Ja chcę większy poziom, nie drugi, nie 13. Ja bym chciał z 30. No bo takie 20 poziomy, no to tylko by się przydały, nie wiem, na przynętę. A nie na super latanie. Trzeci poziom znowu. Nie, to nie może się tak skończyć. Ja tu będę sterczeć, aż zobaczę jakiegoś super wysportowanego i super duże poziomowego pterodona. Pana Ptero. A poziomy się sprawdza w takich specjalnych miejscach. Patrzcie. Tutaj macie takie literki i to jest poziom. W niektórych, no teraz z bliska pokażę, no to poziom. Mam nadzieję, że będziecie widzieć, bo wiem, że niektórzy mogą to oglądać na komórce. To się chyba najbardziej opłaca oddalić. Patrzcie, tutaj, ops, tutaj, tu, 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 tutaj. O, tu, tu, tutaj. Dokładnie tutaj to wszystko jest, te poziomy. Co tam, panie pterodaktyl? Pterodon. Pterodaktyl. Proszę pana, co pan tam daleko leci?
Panie, przecież tutaj masz wodę. Panie, panie, tutaj są megalodony. Tu megalodony są. No patrz, tutaj megalodon, jeden, drugi. Nie wiem. Jeszcze jakiś jednorożec. No to to jest już absurd, żeby takie rzeczy w zwyczajnej grze mieć. Trzeba w końcu, bez zbędnego przedłużania, oswoić pana pterodona, który wlatuje do wody, nie wiem czemu. Który zamarzył sobie być rekinem. Ale rekinem nie będziesz. Bo nie wiem co, ale po prostu pterodony nie widzi mi się, żeby pływały. O, a jeśli chodzi o to, jak ujarzmić zwierzę, to żeby ujarzmić zwierzę, no powiedzmy, że takie, które lata, albo takie, które jest agresywne, to trzeba strzelić w nie strzałą usypiającą, tak jak ja strzelę strzałą usypiającą tego pana pterodona. Większe poziomy opłaca się trafiać w głowę, bo wtedy więcej się zadaje damage'a i więcej tej całej apatii się robi. A apatia to jest takie coś, że po prostu zaczynają spać. No i teraz, jak damy mu mięso, to wtedy on będzie to mięso, to on wtedy to po chwili mięso zje i wtedy się ujarzmi. Ale jak na przykład chcesz, uśpiłeś go dlatego, że ciebie na przykład napadał jakiś dinozaur, to wtedy jak nie masz ochoty sobie po prostu uciec, bo ci się nudzi, to wtedy sobie go możesz zabić. Ops. No i można go zabić. No, zabijam go, zabijam, no i jest zabity. No tutaj ścinamy dinozaura. No to też szlam, szlam, szlam. Z ciebie muszę wziąć padlinę i skórę, bo padlinę można jeść, bo to jest zgniłe mięso, a zgniłe mięso jest bardzo pożywne i je trzeba jeść na dobrą odporność. No i no po prostu znowu zbieramy, czekamy, aż się ujarzmisz. O nie, wy chcecie mi go zabić? Chcecie mi go zabić. No to dobra, to w takim razie ja was... To w takim razie będziecie uśpione. Okej.
No i w takim razie ciebie zabiję. Za to, że chciałaś zabić pterodona mojego, to ja ciebie zabiję. No bo pterodonów się nie zabija. To są takie fajne, to są takie istoty, których się nie zabija. Dobra, niech będzie miał nazwę WWWWWWWW i nie wchodź please do wody, bo umrzesz. Okej, dajemy mu siodło i zobaczymy, jak on fajnie lata. O ile w ogóle lata. <gasps> Lata! Juhu! Tanie za 100 punktów. Gdzie jest fajne? Gdzie są fajne widoki? Dobra. Fajne widoki są tam. Tylko tam mogę się trochę bać iść. No więc tam idę, bo chcę mieć fajną miniaturkę do filmu. No więc lecimy do takiego biomu, w którym chcę zrobić tą miniaturkę. To nie jest ten biom, to jest zwyczajna dżungla. A w dżungli się raczej miniaturek nie robi, no chyba że są ładne, ale w tej grze jakoś dżungla. Tam jest ten biom, w którym chcę zrobić swoją miniaturkę. Tylko zanim zrobię tą miniaturkę, to mój pan pterodon, pterodaktyl, musi się troszeczkę odpocząć, bo jak będzie tak zawsze ciągle latał, to wtedy mi spadnie i będzie źle. Bo jak mi spadnie, to wtedy umrze on, ja umrę i nie będzie fajnie. No więc ja tutaj się wzniosę bardzo do góry. Mam nadzieję, że nie zabije mnie nic. No i tutaj taki biom wręcz. Może na następnym odcinku albo na jednym z następnych odcinków to tu polecimy. Trochę pozbieramy surowców. A i też troszeczkę na pustyni usiądziemy i zetniemy kaktusa. A nie, to kaktus. O, mam kaktus. Super. Kaktus. Na pewno mi się przyda. Jak już to mi się przyda, to do robienia murów. A ja nie chcę robić murów z kaktusa. Jak zrobić mury, nie wiem, z obsydianu. A w następnym filmie nie wiem, co zrobię. Może jutro go nagram, ale wątpię, żeby jutro, bo jutro mam taniec. Bo jakbyście nie wiedzieli, lubię tańczyć. A jestem chłopakiem. A chłopaki jakby... Dużo chłopaków nie lubi tańczyć. No ja lubię. Jestem dzieckiem. Lubię tańczyć. No aby kto nie lubił tańczyć? No kto by nie lubił? No właśnie, no kto by nie lubił tańczyć? To ja sobie tutaj zaparkuję grzecznie. Zaparkowany, www.
Hej, ty masz tu zostać. Ty może nie wiesz, ale ty masz tu zostać, więc wyłącz to obserwowanie. Chcę je wyłączyć. I ciebie muszę tu dać, żebyś ty mi nie uciekał nigdzie. No nie uciekaj. Siad. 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 To ja cię tutaj muszę zaparkować. No op. No i takie ładne tło wchodzącego na pterodaktyla mi Triceratopsa. Kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Oczywiście zostawcie lajka, suba. Lajków zostawcie ile chcecie. Jak zostawicie, nie wiem, nawet jednego jak zostawicie, będę ucieszony. Jedna subskrypcja, jeden like, cokolwiek. Zostawcie, please, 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 no please, zostawcie tego lajka, subskrypcję jakąś. No ale bez namawiania. Pa, pa.